Dzień dobry Państwu, wszemi wobec wita kapitan Lisowski w wielozakresowym serwisie informacyjnym. Witajcie serdecznie, witajcie 5 stycznia. Jednak udało się znaleźć chwilę, żeby nagrać WSI tak, aby poleciało o właściwej porze, więc nie przedłużając, witam serdecznie w kolejnym dniu i patrzymy, obserwujemy, co się dzieje w tym, niektórzy to nazywają zmianie paradygmatu funkcjonowania świata i porządku światowego, jaki mamy od 3 stycznia poprzez akcję amerykańską specjalną w Wenezueli i wygarnięcie dyktatora mówiącego o sobie, że jest prezydentem tegoż kraju. Jeżeli się będzie podobało, wiecie co robić. Zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału, dawania rady z reklamami, wspierania kanału w każdy na kanale opisany sposób, bo to dzięki Wam powstają takie materiały jak ten i wszystkie tyczące się Wenezueli właśnie w ciągu ostatnich 48 godzin. Sprawa pierwsza, moi drodzy, kwestia właśnie tego, co się w ostatnim czasie działo, ale najpierw coś radosnego. A radosne jest to, że polski model AI, czyli nasz skromny Bielik, pięknie się okazuje być przydatny, a język polski może się okazać ze względu na swoją precyzję, tak, dokładnie słyszeliście, może się okazać być wielkim atutem w rozwoju technologii związanych ze sztuczną inteligencją, bo w języku angielskim wiele rzeczy jest po prostu jednym słowem określane niezależnie od szczegółów, a u nas określeń na wiele rzeczy jest znacznie więcej, co przyprawia o ból głowy anglojęzycznych ludzi uczących się języka polskiego, podczas gdy okazuje się, że komputery uwielbiają <laughs> taką precyzję. Czujecie? No cóż, różne są atuty, albo dowiadujemy się, że mamy różne atuty, nie zawsze mając świadomość tego, co mamy. I ta nasza polska AI, czyli Bielik, może konkurować z najlepszymi, bo już to udowadnia, że jest w stanie. Zajął wysokie miejsce w międzynarodowych testach, wyprzedzając m.in. oprogramowanie tworzone przez giganta, czyli Metę. Bielik powstał jako inicjatywa fundacji SpeakLeash, rozwijającej otwarte modele językowe w polskim wydaniu. Obecna wersja Bielik V3 została zaprezentowana na benchmarkach EuroEval, czyli platformie testującej LLM-y, duże modele językowe. W badaniach porównawczych, w których udział wzięły również największe globalne marki, polski produkt wypadł nadspodziewanie dobrze.
Model w wersji bazowej zajął czwarte miejsce w zadaniach wielojęzycznych. Jako model instrukcyjny zdobył w tej samej kategorii 32 miejsce. W czołówce znajdują się również modele tworzone przez największe firmy. Mimo to udało się wyprzedzić Nemotron z Nvidii, Olmo 32 i Llama 3.1 Mety. Informację o tym podał na X Sebastian Kondracki, jeden z założycieli SpeakLish. Jeśli uwzględnimy wyłącznie modele instrukcyjne, bez modeli wnioskujących, Bielik V3 plasuje się na 18 miejscu. Jedna z ważniejszych inicjatyw w Europie Środkowej dotycząca tych właśnie modeli językowych jest więc bardzo ciekawa i jest nasza. W ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy Bielik przeszedł drogę od oddolnego projektu technologicznego do jednego z najważniejszych inicjatyw AI w Europie Środkowo-Wschodniej i komputerowe Centrum Akademickie Cyfronet AGH, które gwarantowało dostęp do infrastruktury obliczeniowej, miało w tym swoją wielką, zaszczytną rolę. Projekt miał na celu zebranie polskojęzycznych danych i stworzenie modelu językowego odpowiadającego lokalnym użytkownikom pod względem językowym i kulturowym. Obecnie ma już ponad 100 tysięcy użytkowników, milion pobrań i aktywną społeczność liczącą 4000 osób. Całość posiada też wiele przydatnych narzędzi. To m.in. Sójka związana z bezpieczeństwem i wykrywaniem szkodliwych treści w komunikacji cyfrowej, Eskadra Bielika obejmująca warsztaty edukacyjne, a także Obywatel Bielik, w którym społeczność tworzy zestaw danych związanych z polską historią i kulturą. Do pracy, jak jest z czym, to do pracy rodacy. Trzymamy kciuki. A kolejna sprawa jest mniej jednoznaczna, nawet trochę niebezpieczna, ale poważna i ważna. Otóż Huta Częstochowa znalazła się w ostatnim czasie w rękach Ministerstwa Obrony, albo raczej na jego wniosek znalazła się pod jego kontrolą. No ale jest parę rzeczy do wyjaśnienia z jej ostatniej historii po prywatyzacji. Po przejęciu częstochowskiej huty przez Skarb Państwa pojawiają się pytania o działalność poprzedniego właściciela. W związku z tym wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Obrony złożył stosowną interpelację, aby dowiedzieć się, o co chodzi. Zrobił to tuż przed świętami, dopiero teraz się tak naprawdę sprawą zajmą właściwe osoby, urzędnicy. Jak informuje Wyborcza, w związku ze zmianą właściciela pojawiły się pytania dotyczące okresu, gdy zakładem zarządzała brytyjska grupa Liberty, kontrolowana przez biznesmena Sanjeeva Guptę. Poseł Andrzej Szewiński, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, skierował w tej sprawie interpelację.
Tłem do pytań są doniesienia o śledztwie prowadzonym przez rumuńską prokuraturę wobec należącej do Liberty huty w Gałaczu. Według publicznie dostępnych informacji rumuńska prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie możliwego oszustwa na kwotę około 300 milionów dolarów, obejmującego m.in. nieuzasadnione transfery certyfikatów emisji CO2, wprowadzanie środków do podmiotów powiązanych, w tym zagranicznych, działania skutkujące stratami zarówno spółki, jak i budżetu państwa. I sprawa jest rozwojowa. Jak podaje portal Organized Crime and Corruption Reporting Project, cytowany przez Gazetę Wyborczą, rumuńscy śledczy badają hipotezę, według której huta w Gałaczu miała w latach 2019-2022 handlować prawami do emisji CO2 z dwoma podmiotami, w tym rzekomo z rosyjskim Gazpromem. Według tej wersji wydarzeń zakład najpierw sprzedawał swoje uprawnienia emisyjne, a następnie odkupował je po znacznie wyższych cenach, co miało przynieść straty sięgające około 154 milionów dolarów. Kontekst czasowy tych domniemanych transakcji jest istotny ze względu na dynamikę cen uprawnień do emisji dwutlenku węgla. I tu warto się temu przyjrzeć. <coughs> W związku z wartością tych strat pojawiają się też pytania o hutę w Polsce, skoro właściciel był ten sam, czy aby przypadkiem nie istniały kalki tego typu rozwiązań, ale ja myślę, że w sprawie tej huty powinno się sięgnąć głębiej do Związku Przemysłowego Donbas, do tego, kto i jak wtedy go obsługiwał, na przykład w kontekście prawnym. Jak to się stało, że mamy teraz Gdyńkong, a to było przecież nabrzeże należące do tejże huty. I dobrze by było, żeby konkretnie się za to wzięto. Na pewno dobrze by to zrobiło świadomości Polaków w różnych ciekawych kwestiach. Przejdźmy dalej. A dalej, no cóż, przyzwyczajajmy się do tego, że polski fiskus będzie robił wszystko, żeby kontrolować nas jak najbardziej i najlepiej cały czas. Niektórzy mówią, koniec wolnej amerykanki w sieci. Inni mówią, fiskalizacja i dociskanie Polaków na maksa, bo trzeba wycisnąć każdą możliwą złotówkę do budżetu. I wszyscy mają rację. Chodzi o koniec swobodnego zarabiania w sieci. Skarbówka wprowadza nowe narzędzia i zaczyna systemowe kontrole osób działających online. Dotknie to zarówno sprzedawców e-commerce, jak i streamerów otrzymujących wpłaty od widzów. Każda internetowa darowizna czy sprzedaż w sieci, która nie zostanie prawidłowo rozliczona, może skutkować wezwaniem do zapłaty podatku. I teraz generalnie skończył się czas, gdy zarabianie w sieci uchodziło za aktywność znajdującą się poza zasięgiem fiskusa.
Źródłem zmian jest unijna dyrektywa, która zobowiązuje państwa do objęcia monitoringiem osób sprzedających towary i usługi online. W praktyce oznacza to, że administracja skarbowa otrzymała dostęp do danych z platform sprzedażowych, czyli Allegro, Vinted, Amazon i innych serwisów. Na początku ubiegłego roku skarbówka dostała obszerne zestawienia obejmujące lata 23-24, dotyczące około 300 tysięcy sprzedawców e-commerce. Dzięki temu łatwiej można było wyłapać osoby prowadzące faktyczną działalność handlową bez jej rozliczania. Ale pamiętajmy, że nie wszystko musi podlegać raportowaniu. Chodzi o tych, którzy wykonali maksymalnie 30 transakcji, nie muszą, oraz tych, którzy nie przekroczyli 2000 euro obrotu w danym okresie. Osoby sprzedające sporadycznie, w małej skali w ramach tych limitów nie powinny spodziewać się reakcji skarbówki, ale nie mówmy nigdy, nigdy. Bo właśnie ostatnio, tuż przed świętami, na legitymację, jak mówiłem, znam przypadek, weszli do biura rachunkowego firmy, która w Polsce płaci VAT, ponieważ jest w tym zakresie spółką podmiotem zagranicznym i to nawet nieunijnym. W Polsce płaci VAT i, <laughs> co jest lepsze, w dniu kontroli poszli i dostali od razu zaświadczenie o niezaleganiu z tym VAT-em, ale na podstawie legitymacji urzędnicy skarbówki 8 weszli, zabezpieczyli dokumenty, jakie chcieli. Nie mieli do tej pory jeszcze postanowienia prokuratury o przeszukaniu, do tej pory go nie dostarczono tej firmie i konta są zablokowane i tak naprawdę firma w tym momencie jest już zarżnięta i zdechła, bo w ciągu 96 godzin, czyli 4 dni, nic z tym nie zrobiono. Od tamtej pory jest jak jest. Celowo zrobiono to tuż przed świętami, żeby ani prawnicy nie mieli czasu, ani nikt. To typowa zagrywka polskiej skarbówki, z tego co mi wiadomo. I cóż, skończy się to tym, że będzie arbitraż, co najmniej, a na pewno Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej się tym zajmie, ponieważ sprawa jest ewidentnie z donosu jakiegoś i nikt nie pokusił się o to, żeby porozmawiać z firmą, po prostu postanowili wejść z buta. Znam trochę tło tej sytuacji i powiem, że ta pani, która stoi za tym donosem, będzie musiała wychowywać w końcu dziecko zza krat. Czego jej naprawdę uczciwie życzę. Dalsze sprawy. Zmiany dotyczą również twórców internetowych, zwłaszcza streamerów. Do tej pory wpłaty od wielu widzów można było traktować jako darowizny, jeśli od tej jednej osoby nie przekraczały kwoty 5733 zł w ciągu 5 lat. Skarbówka uznała jednak, że weryfikacja źródeł drobnych przelewów jest niemożliwa i dlatego wszystkie wpłaty będą traktowane jako przychód.
To jest interpretacja. Można z tym walczyć w sądzie. Od ubiegłego roku każdy taki wpływ musi zostać rozliczony jako działalność wykonywana osobiście lub działalność gospodarcza, zależnie od skali aktywności. Zastosowanie mogą mieć różne formy opodatkowania, 12% lub 32% według skali podatkowej, 19% przy podatku liniowym lub 8,5% przy 15% ryczałcie. Jeśli charakter działalności na to pozwala. W praktyce oznacza to konieczność prowadzenia ewidencji, liczenia podatków i analizowania opłacalności streamingu nawet przy niewielkich kwotach. A w praktyce nowe zasady oznaczają, że skarbówka zyskała realny nadzór nad internetowym zarobkowaniem. Obejmie to zarówno osoby, sprzedaż prowadzącą, jak i streamerów, jak i firmy prowadzące działalność w tym obszarze. Najważniejsze skutki zmian: obowiązek rozliczania systematycznych wpłat i sprzedaży, możliwe wezwanie na podstawie danych przekazanych przez platformy, konieczność wykazania przychodów lub założenia działalności, koniec traktowania donate'ów jako darowizny przy braku możliwości identyfikacji darczyńcy, wzrost ryzyka kontroli przy większej aktywności. Zajebioza w tym naszym kraju. Zajebioza, chociaż <laughs> intencja wyszła z Brukseli. Kwestia następna to Kim. A Kim postanowił przypomnieć o sobie już teraz z powodu Wenezueli. Wystrzelił po raz pierwszy od 2 miesięcy kolejne rakiety w ramach testów, ale teraz jeszcze wydał rozkaz prawie trzykrotnego zwiększenia produkcji taktycznej broni kierowanej. Powodem mają być niedociągnięcia oraz chęć unowocześnienia armii Korei Północnej. Podała to wszystko agencja KCNA w swoim materiale, wskazując, że przywódca odwiedził dużą fabrykę amunicji, aby dowiedzieć się o produkcji taktycznej broni kierowanej i nalega na bardziej innowacyjne plany i ustanowienie racjonalnego systemu powstawania takiej broni, takich projektów, czyli chce zrobić to, co na razie w naszym kraju nie potrafiło zatrybić. I pewnie mu się uda, a na pewno szybciej niż nam. Nasz przemysł powinien kierować produkcją i modernizacją techniczną w sposób skrupulatny, aby dostosować się do specyficznych cech i obecnej sytuacji. Coś o tym wie, bo <laughs> sprzedaje mnóstwo każdego rodzaju broni i amunicji, jaki tylko może, do Rosji, która nie wyrabia się ze swoim całym wielkim przemysłem w tym zakresie. Kolejna sprawa to reakcje rynków na sytuację w Wenezueli, na eksfiltrację Maduro. Ropa naftowa notuje spadki cen, pomimo wielu ważnych wydarzeń dla rynków paliw w ciągu ostatnich dni. Tak informują przynajmniej maklerzy. Każde krótkotrwałe zakłócenie wenezuelskiej produkcji ropy naftowej można łatwo zrównoważyć poprzez zwiększenie produkcji surowca gdzie indziej na tą chwilę.
Przy tym jak mało, bo tylko milion około baryłek dziennie produkuje Wenezuela i nie wszystko z tego jest sprzedawane na zewnątrz. W niedzielę z kolei OPEC Plus utrzymał produkcję ropy naftowej na póki co niezmienionym poziomie. Baryłka ropy WTI w dostawach na luty tego roku kosztuje na NYMEX w Nowym Jorku 56,94 dolara, czyli mniej o 66 centów. Przepraszam, setnych procenta. Inwestorzy oceniają, że to samo dotyczy Brenta na ICE, gdzie na luty wyceniany jest na 60,41 dolara za baryłkę, czyli w dół o 56%. Prezydent Trump poinformował w mediach społecznościowych, że USA z powodzeniem przeprowadziła atak. Widzieliśmy to. Rząd Wenezueli oskarżył w sobotę Stany Zjednoczone o atak na cywilne instalacje kraju i wojskowe. Poinformowali o 40 ofiarach tego wszystkiego. Gdzieś się przemykają informacje o zgruzowaniu dwóch doborowych batalionów zmechanizowanych, ale nie ma na to żadnego potwierdzenia absolutnie, bo musiałyby one <laughs> być dosłownie, naprawdę zbombardowane łącznie ze swoimi garażami, parkami sprzętu i wszystkim, a o niczym takim w takim wymiarze na tą chwilę nie słyszeliśmy. Jednak teraz już od wczoraj ogłoszona jest mobilizacja w Wenezueli, ale podniesiona do rangi pełniącej jej obowiązki prezydenta pani wiceprezydent, co powiedziała Rodriguez? Wygląda na to, że przestraszona zapowiedzią Trumpa, że może ponieść konsekwencje większe niż Maduro w przypadku nie pójścia na rękę administracji amerykańskiej, że właśnie wyraziła chęć na to, by tą ścieżką proamerykańską zacząć iść. W jaki sposób zobaczymy, ale na to wygląda, że chyba Trump zaczyna realizować drugi etap swojego planu, aby bez użycia amerykańskich żołnierzy zyskać kontrolę nad wenezuelską ropą i nie tylko ropą. Ile w tym wszystkim jest gadki o demokracji, to jest, a ile w tym jest czystego amerykańskiego biznesu, to jest. I tego drugiego raczej więcej. Choć moralnie uważam, że dobrze zrobiono, wyciągając z łóżka dyktatora, i to zresztą krwawego. A tymczasem Wenezuela tonie w długach. Po upadku Maduro wierzyciele czekają na spłaty około 170 miliardów dolarów, w tym 19 miliardów co do zasady na rzecz Chin, ale zdaje się, że sporo z tego zostało już spłacone, więc coś tu nie gra, ale Chiny taką kwotą operują.
Tu na zdjęciu macie Chavitas, czyli fanatycznych komunistów, pogrobowców Hugo Chaveza, którzy starają się spędzać z ulic ewentualnych protestujących. Bo na razie nie widać tego, żeby lud wyszedł na ulicę celem obalenia aktualnego reżimu i chyba dojdzie do, jakby to powiedzieć, bardziej pokojowej formuły przekazania władzy, tudzież podzielenia się władzą w Wenezueli. Amerykańska interwencja w Wenezueli i odsunięcie od władzy Maduro sprawiły, że inwestorzy ponownie koncentrują uwagę na problemie niewypłacalności tego kraju. Władze w Caracas zaprzestały obsługi zagranicznego zadłużenia 8 lat temu, gdy nie udało im się uregulować odsetek od obligacji wyemitowanych zarówno przez rząd, jak i państwowego giganta PDVSA. Od tamtej pory narastające odsetki sprawiły, że suma zobowiązań znacznie przekroczyła pierwotną wartość nominalną papierów dłużnych. Skala wenezuelskiego kryzysu zadłużeniowego jest ogromna. Według danych przytaczanych przez agencję Reuters sama wartość niespłaconych obligacji wynosi około 60 miliardów dolarów. Jednak całkowite zobowiązania zagraniczne, obejmujące również długi PDVSY, czyli Narodowego <clears throat> Koncernu Petrochemicznego, oraz kwoty zasądzone w międzynarodowych postępowaniach arbitrażowych oscylują w przedziale 150-170 miliardów dolarów. Dla porównania MFW szacuje nominalny produkt krajowy brutto Wenezueli na ubiegły rok na około 82,8 miliarda dolarów. Oznacza to, że wskaźnik zadłużenia do PKB osiąga poziom abstrakcyjny 180-200%. Ustalenia dokładnej struktury wierzycieli w Wenezueli też nie jest łatwe. Największą grupę stanowią prawdopodobnie międzynarodowi posiadacze obligacji, wśród których istotną rolę odgrywają specjalizowane fundusze inwestycyjne zarabiające na papierach dłużnych podmiotów w tarapatach finansowych. Odrębną kategorię wierzycieli stanowią przedsiębiorstwa, które uzyskały odszkodowania w postępowaniach arbitrażowych po tym, jak wenezuelskie władze przejęły ich majątek i znacjonalizowały. Wśród poszkodowanych firm znajduje się amerykański koncern ConocoPhillips, którego aktywa naftowe zostały znacjonalizowane w 2007 roku za rządów Chaveza. Podobny los spotkał Crystallex, której odebrano w 2008 roku projekt wydobycia złota ze złoża Las Cristianas, uznawanego za jedno z najbogatszych w Ameryce Południowej. Wenezuela od lat nie była w stanie wypłacić zasądzonych rekompensat. Szczególna sytuacja dotyczy obligacji PDVSY z terminem wykupu w 2020 roku, które były zabezpieczone większościowym pakietem udziałów wenezuelskiego koncernu w amerykańskiej rafinerii Citgo. W amerykańskich sądach toczy się obecnie szereg postępowań, w ramach których rosnąca grupa wierzycieli stara się zaspokoić swoje roszczenia z majątku Citgo właśnie. Do grona podmiotów oczekujących na spłatę należy również rząd Rosji i rząd Chin, które przez lata udzielały kredytów zarówno pod rządami Chaveza, jak i Maduro.
Upadek reżimu Maduro teoretycznie otworzyłby drogę do restrukturyzacji wenezuelskiego długu pod auspicjami Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Ale problem polega na tym, że Caracas od niemal 2 dekad nie prowadziło konsultacji z tą instytucją i nie ma dostępu do jej programów finansowania. Bariera dodatkowa to amerykańskie sankcje. Trump zadeklarował, że USA będą sprawować kontrolę nad Wenezuelą, co może oznaczać dążenie do zaspokojenia roszczeń wierzycieli, zwłaszcza amerykańskich. Sprostował to całkiem mocno Marco Rubio, mówiąc, że ta kwarantanna na ropę będzie w tym momencie odpowiednim narzędziem nacisku. Zobaczymy. No ale myślę, że sobie z tym poradzą Amerykanie, żeby to zjawisko było po ich myśli. I według analizy ekonomistów banku Citi z listopada ubiegłego roku przywrócenie równowagi finansowej Wenezueli wymagałoby redukcji nominalnej wartości długu o minimum 50%, co oznaczałoby obniżenie zobowiązań do około 85 miliardów dolarów, no ale muszą być ku temu w ogóle powody i chęci. Na razie nie ma z kim na ten temat rozmawiać przecież. W scenariuszu bazowym przedstawionym przez Citi wenezuelskie władze mogłyby zaproponować wierzycielom nowe 20-letnie obligacje z kuponem na poziomie około 4-4,5% oraz 10-letnie obligacje zerokuponowe jako rekompensatę za zaległe odsetki. Zerokuponowe to jest no niby coś najlepszego, bo dopiero po określonym czasie naliczane są w ogóle odsetki, czyli na sam koniec, a w trakcie się nie płaci, więc obsługa mniej obciąża budżet do momentu ich wykupu. No ale to jest tylko mokry sen. Przy założonej stopie wyjścia wynoszącej 11% nowe papiery byłyby warte około 26 punktów, a obligacje z przeterminowanymi odsetkami średnio 20, co łącznie daje około 45 centów za każdego dolara pierwotnego długu. Analitycy wskazują, że powiązanie dochodów z obligacji z wpływami ze sprzedaży wenezuelskiej ropy mogłoby zwiększyć potencjalny zwrot dla posiadaczy papierów dłużnych, więc sytuacja jest całkiem, całkiem rozwojowa. I ostatnia informacja. Poważny apel Donalda Tuska, w którym mówi: nikt nie traktuje poważnie słabej i podzielonej Europy, ani wrogowie, ani sojusznicy. To już teraz jest jasne. I zaapelował on do Europejczyków, że musimy w końcu uwierzyć w własną siłę, musimy się dalej zbroić, musimy pozostać zjednoczeni jak nigdy dotąd. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, inaczej jesteśmy skończeni. Apel szefa naszego rządu ma prawdopodobnie związek z coraz bardziej napiętą sytuacją na arenie międzynarodowej. W ostatnich dniach Wspólnota Europejska wydała wspólny komunikat dotyczący interwencji USA w sprawie Wenezueli, ale również wyraziła wsparcie dla Danii w temacie Grenlandii.
Unia Europejska wzywa wszystkie strony do zachowania spokoju i powściągliwości, aby uniknąć eskalacji konfliktu i zapewnić pokojowe rozwiązanie kryzysu, podano w oświadczeniu szefowej unijnej dyplomacji Kai Kallas. Pod dokumentem podpisały się wszystkie państwa Unii z wyjątkiem Węgier. Nawet Fico wolał tutaj nie podskakiwać. No ale Orban jest Orban. 26 krajów Unii zapewniło, że popierają walkę z międzynarodowymi organizacjami terrorystycznymi zajmującymi się m.in. handlem narkotykami, lecz musi być ona prowadzona w pełnym poszanowaniu prawa międzynarodowego oraz zasad integralności terytorialnej i suwerenności. Czyli te ataki na łodzie przemytników wykonywane przez Amerykanów nie do końca przemawiają do europejskich krajów Unii. No cóż, zostawię to bez komentarza, bo tutaj jest, jak to się mówi, szkoła falenicka i szkoła otwocka, tradycyjnie jak to w Polsce. Okej, to by było na tyle w tym dzisiejszym krótszym wydaniu WSI. Jeżeli się podobało, zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału, dawania rady z reklamami, wspierania kanału w każdy na kanale opisany sposób, a wszystkich tych, którzy kanał wspierają, bardzo Wam za to serdecznie dziękuję i zachęcam do dalszej współpracy. Wszemi wobec, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.